A więc tak, nagrywam na szybko. Jestem zły, drama będzie, ponieważ osoba, którą cały czas promowałem, zdobyła naprawdę bardzo dużo subskrypcji dzięki mnie. Jest to Jerry. Nagrali ostatnio taki film, w którym
Umieraj.
był jakiś gówniany bambus, jak rozwalałem zasrany kurwa jebany bambus i właśnie w tej sekundzie dokładnie tu mówią.
Rybku. I poleciał.
Teraz minuta 8.
Ej, Damian, ty masz lepszy content niż Igor.
Jeszcze raz.
Ej, Damian, ty masz lepszy content niż Igor.
Jak kurwa to gówno co to jest? Jak to może mieć lepszy content niż ja? No, tutaj on niby mnie promował. Fałszywe promowanie. To ja jestem tutaj gwiazdą, mam mnóstwo subskrypcji. Także go wypromowałem. Jest on tutaj u mnie. O, jest Jerry. I na jego kanale takie treści. Naprawdę, porównajcie sobie jego filmy. Co to jest? No.
Mi itemy, bo wiem, że ty je masz. Bo ty masz flya.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nie, widzę, że jest. Nie! Uuu, Expa będę tracić.
No co? To jest lepszy content niż ten? Nie, nieprawda. Jeszcze raz się taka sytuacja powtórzy, że na jego kanale usłyszę treści dewastujące moje treści lub podważające to, iż mój kanał nie jest lepszy, nie rozstaniemy się pokojowo.